W dzisiejszym wydaniu wiadomości zobaczymy m.in. NATO przechodzi do ofensywy, ostra reakcja Rosji, brutalna odpowiedź Rosji na negocjacje, pokazali prawdziwe oblicze, Nawrocki ostro w stronę Rosji, nie będzie żadnej współpracy. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. W świetle ciągle trwających negocjacji pokojowych ciekawe informacje przynosi Financial Times, który powołując się na najwyższego rangą oficera wojskowego NATO informuje, że Sojusz rozważa bardziej agresywną reakcję na rosyjskie cyberataki, sabotaż i naruszenia przestrzeni powietrznej. Analizujemy wszystko. W kwestii cyberprzestrzeni jesteśmy raczej reaktywni. Zastanawiamy się nad bardziej agresywną lub proaktywną postawą zamiast reaktywnej, powiedział admirał Giuseppe Cavo Dragone, który jest przewodniczącym Komitetu Wojskowego NATO. Co więcej, admirał dodał też, że uderzenie prewencyjne można uznać za działania obronne, ale dodał, że jest to dalekie od naszego normalnego sposobu myślenia i postępowania. Bardziej agresywne podejście w porównaniu z agresywnością naszego przeciwnika może być jedną z opcji. Kwestie te dotyczą ram prawnych, jam jurysdykcyjnych, tego, kto ma to zrobić, powiedział Dragone. Głos w tej sprawie zabrało też rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, które stwierdziło w oświadczeniu, że komentarze Dragone były niezwykle nieodpowiedzialnym krokiem i wskazywały na gotowość NATO do dalszej eskalacji. Stwierdzenia przedstawicieli NATO dotyczące możliwego uderzenia w Rosję są bardzo nieodpowiedzialne i wskazują na tendencję sojuszu do eskalacji. Rosyjska Federacja widzi w oświadczeniu przewodniczącego Komitetu Wojskowego NATO celową próbę osłabienia wysiłków w sprawie zakończenia konfliktu na Ukrainie, powiedziała rzeczniczka rosyjskiej dyplomacji Maria Zacharowa. Co więcej, w białoruskich mediach już twierdzą, że w Grodnie odkryto drona typu samolotowego, który, jak słyszymy, zaprogramowany był tak, by w późniejszym etapie zwiadu wkroczyć w polską przestrzeń powietrzną.
30 ноября над Гродно появился нежданный авиагость – беспилотник.
30 listopada nad Grodnem pojawił się nieoczekiwany gość – dron.
На месте падения опергруппа обнаружила БПЛА самолетного типа с размахом крыла 1,5 метра.
W miejscu upadku grupa operacyjna znalazła bezzałogowy statek powietrzny typu samolotowego o rozpiętości skrzydeł 1,5 metra.
Обломки хорошо давали представление об аппарате.
Fragmenty szczątkowe dały dobre wyobrażenie o urządzeniu.
В длину он был 91 сантиметр, в высоту 30, ширина 8,5 сантиметров.
Jego długość wynosiła 91 cm, wysokość 30, szerokość 8.
По сути, неприметный карликовый разведчик.
W zasadzie był to niepozorny, karłowaty zwiadowca.
Дьявол, как известно, кроется в деталях, а в случае с беспилотниками – в их полетных заданиях.
Diabeł, jak wiadomo, tkwi w szczegółach, a w przypadku dronów w ich zadaniach lotniczych.
При осмотре аппарата картина прояснилась.
Po obejrzeniu sytuacja stała się jasna.
Дрон был начинен по последнему слову техники.
Dron był wyposażony w najnowocześniejszy sprzęt. Sprzęt nawigacyjny, kamerę wideo, dwie karty pamięci o pojemności 32 GB.
Навигационное оборудование, видеокамера, две карты памяти на 32 гигабайта.
W zasadzie całe archiwum w kieszeni.
По сути, целый архив в кармане. Расшифровка данных дала исчерпывающий ответ.
Rozszyfrowanie danych dało wyczerpującą odpowiedź.
Полет длился 2 часа 42 минуты.
Lot trwał 2 godziny i 42 minuty.
Точка старта – литовская территория, окрестности населенного пункта Капчаместис.
Punkt startu to terytorium Litwy, okolice miejscowości Kopczamistas.
То есть дрон должен был, пролетев над Гродно, уйти в Польшу, взять курс в сторону Германии, однако над польским городом Быдгощ беспилотник должен был развернуться и лететь обратно в сторону Гродно, снова пересечь польско-белорусскую границу и из Гродно вернуться обратно в Литву.
Oznacza to, że dron miał przelecieć nad Grodnem, udać się do Polski, a następnie skierować się w stronę Niemiec, jednak nad polskim miastem Bydgoszcz dron miał zawrócić i lecieć z powrotem w kierunku Grodna. I ponownie przekroczyć polsko-białoruską granicę i wrócić do Litwy. Ponadto sytuację skomentowało też białoruskie MSZ, które twierdzi, że to nie przypadek, a zaplanowana akcja Zachodu.
Декабря в Министерстве иностранных дел Республики Беларусь был вызван временно поверенный в делах Литовской Республики Республики Беларусь Рикас Миканитис.
Pełnomocnik Republiki Litewskiej w Republice Białorusi otrzymał protest w związku z naruszeniem granicy państwowej Białorusi przez bezzałogowy statek powietrzny typu samolotowego dokonanym na terytorium Republiki Litewskiej 30 listopada tego roku.
Ему заявлен протест в связи с нарушением государственной границы Республики Беларусь беспилотным летательным аппаратом самолетного типа, осуществленным с территории Литовской Республики 30 ноября 2025 года.
Wskazany bezzałogowiec nielegalnie wtargnął w przestrzeń powietrzną Białorusi z rejonu Wlażdżej na Litwie i spadł w granicach miasta Grodno.
Указанный БПЛА незаконно вторгся в воздушное пространство Республики Беларусь из Лаздейского района Литвы и упал в черте города Гродно. Проведенный анализ обломков, включая содержащиеся на флеш-накопителе видеозапись и навигационные данные, свидетельствует, что маршрут БПЛА западноевропейского производства предполагал пролет над территорией Беларуси, перелет в Польшу и возвращение по тому же маршруту в точку взлета на территории Литвы.
Przeprowadzona analiza szczątków, w tym nagrań wideo i danych nawigacyjnych zawartych na pamięciach flash, wskazuje, że trasa drona wyprodukowanego w Europie Zachodniej zakładała przelot nad terytorium Białorusi, przelot do Polski i powrót tą samą trasą do punktu startu na terytorium Litwy.
Расцениваем эти действия как преднамеренную провокацию не только в отношении Республики Беларусь, но и Республики Польша.
Oceniamy te działania jako celową prowokację nie tylko wobec Białorusi, ale także wobec Polski. Podobne działania stanowią zagrożenie dla Republiki Białorusi i są bezpośrednim naruszeniem norm prawa międzynarodowego, w tym konwencji chicagowskiej o międzynarodowym lotnictwie cywilnym.
Подобные действия представляют собой угрозу безопасности Республики Беларусь и являются прямым нарушением норм международного права, включая Чикагскую конвенцию о международной гражданской авиации.
Strona białoruska żąda od strony litewskiej natychmiastowego przekazania szczegółowych i wyczerpujących informacji na temat okoliczności tego incydentu, w tym celu startu i operatora statku powietrznego, przeprowadzenia dokładnego śledztwa i pociągnięcia do odpowiedzialności osób winnych zorganizowania tego prowokacyjnego aktu.
Белорусская сторона требует от литовской стороны немедленно предоставить детальную исчерпывающую информацию об обстоятельствах данного инцидента, включая цели запуска и оператора воздушного судна. Провести тщательное расследование и привлечь к ответственности виновных в организации данного провокационного акта.
Żądamy też podjęcia natychmiastowych i wyczerpujących środków w celu zapobieżenia podobnym incydentom w przyszłości.
Принять незамедлительные и исчерпывающие меры для недопущения подобных инцидентов в будущем.
Białoruś zastrzega sobie prawo do podjęcia wszelkich niezbędnych środków w celu ochrony swojej suwerenności i bezpieczeństwa w oparciu o bieżącą sytuację.
Республика Беларусь оставляет за собой право предпринять все необходимые меры для защиты своего суверенитета и безопасности, исходя из складывающейся обстановки.
Tymczasem Emmanuel Macron wszelką winę za niepowodzenie negocjacji pokojowych zrzuca na Rosję, gdyż twierdzi, że to właśnie Moskwa za każdym razem nie zgadzała się na zawieszenie broni czy inne propozycje.
Voir les choses telles qu'elles sont.
I think we need to
Myślę, że musimy spojrzeć
Il y a un effort
look
na sprawy
de
at
takimi, jakimi są.
médiation.
things as they are. The Americans are trying to mediate,
Amerykanie próbują mediować, co bardzo dobrze.
Il va maintenant mettre la pression sur la Russie.
which is very good, and they're now putting
I obecnie wywierają presję na Rosję.
Voulez-vous la paix?
pressure on Russia.
Chcecie
Do you want
Et au fond, c'est
pokoju?
peace?
une nouvelle forme d'initiative.
To nowa forma inicjatywy i chciałbym podziękować prezydentowi Trumpowi i jego zespołowi.
This is a new form of an initiative, and I would like to thank President Trump and his teams.
Ils ont proposé d'abord un cessez-le-feu.
They
Rappelez-vous.
Najpierw wezwali do zawieszenia broni.
first called for a
De cette année,
W marcu tego roku Zełenski powiedział: tak, zgadzam się.
ceasefire. In March of this year, President Zelensky said, yes, I agree with the ceasefire.
Dit bon, les Russes disent non.
Rosja powiedziała nie.
They went over, Russia said no.
Ensuite, On a eu une autre proposition
Następnie w czerwcu
Then another
en juin.
pojawiła się kolejna
On a
proposal came through in June.
propozycja.
travaillé ici à Londres.
Pracowaliśmy nad nią tutaj, w Londynie.
We worked on it here in London.
Rosja powiedziała
Il y a eu
Russia said no.
nie.
Anchorage.
Then there was Anchorage, an American proposal for mediation.
Następnie pojawiła się propozycja mediacji ze strony USA w Anchorage. Rosja powiedziała nie.
Russia said no.
Les Américains proposent encore quelque chose.
Ameryka przedstawia kolejną propozycję mediacji.
America is coming forward with yet another proposal to
Voilà, on va attendre la réponse.
Teraz musimy
mediate.
Est-ce qu'ils sont
poczekać na odpowiedź Rosji.
We now need to wait for
prêts à arrêter les combats?
Czy są gotowi położyć kres walkom, czy nie?
Russia's response. Are they willing to put an end to fighting or not?
Podobnie twierdzi też szef francuskiej dyplomacji Jean-Noël Barrot, który stwierdził, że to Rosja obecnie zawodzi i blokuje pokój. Chcemy pokoju.
Nous voulons la paix. Le président Trump veut la paix.
Prezydent Trump chce pokoju. Ukraińcy chcą pokoju. Jedyną przeszkodą dla pokoju jest dziś Władimir Putin, ponieważ to on od prawie 9 miesięcy odrzuca bezwarunkowe, natychmiastowe zawieszenie broni, na które zgodzili się Ukraińcy.
Les Ukrainiens veulent la paix. Le seul obstacle à la paix aujourd'hui, c'est Vladimir Poutine, puisque c'est lui qui refuse, depuis bientôt 9 mois, le cessez-le-feu inconditionnel, immédiat, auquel les Ukrainiens ont donné leur accord.
Będą jednak musieli się na to zdecydować, ponieważ presja będzie nadal rosła, razem z amerykańskimi sankcjami, sankcjami europejskimi.
Mais il va falloir qu'ils puissent s'y résoudre, parce que la pression va continuer à s'accentuer, avec les sanctions américaines, avec les sanctions européennes, et le soutien à l'Ukraine va lui aussi s'amplifier avec la sécurisation des actifs, des avoirs russes qui sont immobilisés en Europe, et la poursuite du soutien militaire et financier à l'Ukraine qui résiste contre l'armée russe, qui, elle, a bien du mal à progresser sur le front, même si elle grignote une partie du territoire ukrainien, le fait au prix de pertes humaines absolument considérables.
Wsparcie dla Ukrainy również będzie się nasilać wraz z zabezpieczeniem rosyjskich aktywów, które są zamrożone w Europie, oraz kontynuacją wsparcia militarnego i finansowego dla Ukrainy, która stawia opór rosyjskiej armii. Rosyjskiej armii, która ma trudności z posuwaniem się naprzód na froncie. Bo nawet jeśli zdobywa część terytorium Ukrainy, to kosztem ogromnych strat w ludziach. Prawda jest więc taka, że Rosja poniosła porażkę militarną, polityczną i gospodarczą.
Donc la vérité, c'est que la Russie est en échec, militairement, politiquement et économiquement, et que la Russie de Vladimir Poutine est aujourd'hui le seul obstacle à la paix.
Rosja Władimira Putina jest obecnie jedyną przeszkodą dla pokoju. Co więcej, prezydent Francji zapowiedział też, że wkrótce zostanie wywarta jeszcze większa presja na Rosję, która ma skłonić Putina do zakończenia wojny.
And we know that 40% of the war efforts in Russia is financed through this shadow fleet.
Wiem, że 40% działań wojennych Rosji jest finansowanych przez flotę cieni.
So this is the first time we have such a level of, I would say, an holistic approach on Russian oil and gas.
Po raz pierwszy mamy więc do czynienia z tak wysokim poziomem. Powiedziałbym, że po raz pierwszy mamy do czynienia z całościowym podejściem do rosyjskiej ropy i gazu.
First, because we had a US decision on sanctions, and second, because we increased our pressure on the shadow fleet.
Po pierwsze dlatego, że Stany Zjednoczone podjęły decyzję o sankcjach, a po drugie, ponieważ zwiększyliśmy presję na flotę cieni.
So I really believe that in the weeks to come, the pressure on the Russian economy and the capacity of Russia to finance the war efforts will drastically change.
Dlatego naprawdę wierzę, że w nadchodzących tygodniach nacisk na rosyjską gospodarkę i zdolność Rosji do finansowania działań wojennych ulegną radykalnej zmianie. Ponadto Macron tłumaczył też ostatnie afery korupcyjne na Ukrainie, twierdząc, że w Rosji też takowe występują, jednak nie ma tam odpowiednich niezależnych organów.
What is surprising that you never hear of corruption in Russia because there's no body,
Zaskakujące jest to, że nigdy nie słyszę o korupcji w Rosji, ponieważ nie ma niezależnego organu, który by się tym zajmował.
Quand nous donnons quand on soutient un effort de guerre,
independent body to look into it. So when we are supporting war efforts, it is important that we are very demanding and that we
Kiedy więc wspieramy działania wojenne, ważne jest, abyśmy byli bardzo wymagający i dbali o to, aby ludzie ponosili odpowiedzialność.
et je constate qu'en tout cas, la lutte La corruption fonctionne, puisqu'il y a des
ensure that people are held accountable.
Walka z korupcją jest skuteczna, ponieważ prowadzone są dochodzenia i podejmowane są decyzje.
That the fight against corruption works because there are investigations and decisions made.
On parle dans le débat français. Que ce qui est inquiétant,
Jednak głęboko niepokojące jest to, że nigdy nie słyszy się o korupcji w Rosji.
But what is deeply concerning is that you never hear of corruption in Russia, because again, of the way the system has been put in place and created.
A to wszystko przez sposób, w jaki system został tam wdrożony i stworzony. Tymczasem w sprawie negocjacji głos zabrał też Wołodymyr Zełenski, który wyznaczył, co jest najtrudniejszą obecnie kwestią w trwających rozmowach.
So the question of territory and land is probably the most difficult.
Kwestia terytorium i kwestia naszej ziemi jest prawdopodobnie najtrudniejsza.
Говорю чесно, і ми про це говорили. Безумовно,
Szczerze
To be
без
mówiąc, jest to coś, o czym rozmawialiśmy już w przeszłości.
honest, this is something that we have spoken about in the past.
партнерів.
Without presence of European partners, it is quite difficult to make any headway, especially for the reconstruction efforts and rebuilding efforts, because that money is going to come from predominantly European partners.
Ale bez obecności partnerów europejskich trudno jest osiągnąć jakikolwiek postęp, zwłaszcza w zakresie odbudowy i rekonstrukcji, ponieważ pieniądze na te działania będą pochodzić głównie od partnerów europejskich. Prezydent Zełenski przekazał też garść informacji z linii frontu, gdzie stwierdził, że pozostaje ona żywa i przesuwa się w obu kierunkach, dodając przy tym, że w październiku Rosja poniosła największe straty w ciągu prawie 4 lat wojny.
De Kupiansk, alors que nous savons
Розумієте, до цієї
Wszyscy rozumiecie,
que ce territoire était
інформації я
że musimy podchodzić do tych
justement
ставлюсь,
informacji obiektywnie.
nettoyé et sous contrôle ukrainien, et il faut chercher
ми повинні всі ставитись об'єктивно.
Rosyjskich żołnierzy
Російських воїнів
l'objectivité dans
jest wielu,
багато.
ce brouillard de
Найбільше втрати у них
ale największe straty
propagande,
саме за минулий місяць, ви знаєте,
odnotowano właśnie w ostatnim miesiącu, w
de guerre.
за минулий,
październiku.
La Russie a subi beaucoup de
позаминулий, це за жовтень.
Wtedy
Найбільші втрати
pertes au mois
Rosja miała
російських
d'octobre.
największe straty wojskowe przez
Justement,
військових
prawie
c'est là où
за
4 lata wojny.
ils ont perdu le plus d'effectifs en 4
майже 4 роки війни. Це з відеопідтвердженням
Jest to potwierdzone nagraniami wideo.
ans de guerre, en octobre 2025.
25,5 тисяч військових
25 tysięcy żołnierzy zostało zabitych.
25
вбито було. І тому так само і про кілометри секретів
Dlatego też nie ma żadnych tajemnic co do kilometrów.
000 morts en
немає. <clears throat> Деякі просування,
Oczywiście są pewne postępy,
octobre.
безумовно, є, але це така війна, вона,
ale taka jest ta wojna.
Alors, c'est une guerre.
знаєте, яка така, вибачте за
Elle est...
Przepraszam za użycie takiego
використання такого слова, така
Je vous prie
stwierdzenia, ale linia frontu
жива
d'excuser mon expression.
jest żywa.
контактна лінія. Вона змінюється в один
Zmienia się w jedną i drugą stronę.
Contact, c'est une ligne vivante.
бік і в інший. Як тільки більше
Gdy tylko przybyło więcej rosyjskich
Elle
військових російських
żołnierzy, mogą się
passe d'un
підійшло, вони можуть десь просунутись.
posunąć gdzieś naprzód.
Il y a des
Війна, вона, просування йде не технікою, просування йде 10, 20, 30 людей, потім вони знищуються, потім вони відходять.
Wojna to nie technika. To praca 10, 20, 30 osób. Ale potem są niszczeni i się wycofują. Tymczasem w stronę Rosji bardzo mocno zwrócił się też prezydent Nawrocki, który podczas uroczystości z okazji Dnia Podchorążego jasno stwierdził, kto jest naszym głównym wrogiem i z kim nie można iść na żadne układy.
To także lekcja współczesności. To także lekcja dla nas. Z Moskalami ani w XIX wieku, ani w XX wieku, ani w XXI wieku nie ma żadnych porozumień. Tam jest tylko kłamstwo, chęć zabrania ducha i chęć zniszczenia. To lekcja, którą wszyscy musimy, drodzy Państwo, Odrobić, wierząc głęboko w polskich podchorążych, w polskich oficerów, w polskich generałów. I mimo że chcemy Polski pokoju, Polski bez wojny, to chcemy też Polski, w której na wyższych uczelniach, tak jak dzieje się dzisiaj, uczelniach mundurowych i wojskowych, zawsze wierzymy w polskiego podchorążego, polskiego żołnierza, wierzymy w polskiego oficera i wierzymy w to, moi kochani, że polska armia jest i będzie zawsze jak piorun.
Rosja jednak kolejny raz odpowiedziała na negocjacje pokojowe, wysyłając kolejną rakietę na cele cywilne, ponieważ w wyniku ataku na miasto Dniepr zginęły co najmniej 4 osoby, a aż 40 zostało rannych, co potwierdził pełniący obowiązki szefa Dniepropietrowskiej Wojskowej Administracji Obwodowej.
Сьогодні вранці ворог здійснив ракетну атаку на Дніпро.
Dzisiaj rano wróg przeprowadził atak rakietowy na Dniepr. Na razie wiadomo, że 3 osoby zginęły.
Наразі відомо, що троє людей загинуло. Є постраждалі.
Są też ranni, wstępnie 8 osób.
Попередньо 8 людей.
Trwa akcja ratunkowa.
Рятувальна операція триває. Попередньо пошкоджені СТО та підприємства.
Wstępne dane wskazują na uszkodzenia warsztatów samochodowych i innych przedsiębiorstw.
Обстеження території триває, наслідки уточнюються.
Trwa przeszukiwanie terenu, skutki są ustalane.
Всі служби працюють на місці, лікарі, рятувальники, поліція поряд з людьми.
Wszystkie służby pracują na miejscu, lekarze, ratownicy, policja razem z ludźmi udzielają wszelkiej niezbędnej pomocy.
Надають всю необхідну допомогу.
Na temat tych negocjacji głos zabrał też Dmitrij Pieskow, który twierdzi, że Moskwa rzekomo chce zakończyć wojnę, jednak zaznaczył, że należy w tym celu omówić jeszcze więcej szczegółów.
Мы уже говорили, что ради успеха процесса мы заинтересованы в успехе.
Mówiliśmy już, że dla osiągnięcia sukcesu potrzebny jest proces, a my jesteśmy zainteresowani sukcesem.
Мы не намерены вести это в мегафонном режиме.
Nie zamierzamy jednak prowadzić tych rozmów przez telefon.
Мы не намерены вести никакие обсуждения через средства массовой информации.
Nie zamierzamy prowadzić żadnych dyskusji za pośrednictwem środków masowego przekazu. Co więcej, rzecznik Kremla skomentował też ostatni atak na rosyjskie tankowce, nazywając go rażącym incydentem i atakiem na suwerenność Republiki Turcji.
Нападение, более того, реально Турции на коммерческие суда, на танкеры, этот случай вопиющий.
Tym bardziej na wodach terytorialnych Turcji w odniesieniu do statków ten przypadek jest bardzo rażący.
Тем более это посягательство на суверенитет Турецкой Республики, посягательство на безопасность и собственность владельцев этих судов.
Jest to zagrożenie dla suwerenności Turcji. Jest to zagrożenie dla bezpieczeństwa i własności właścicieli tych statków. Dlatego po raz kolejny pokazuje to istotę reżimu w Kijowie.
Поэтому это лишний раз показывает суть киевского режима.
Rosji nie ufa jednak też szefowa europejskiej dyplomacji, która jest pewna, że Rosja nie chce pokoju, w związku z czym Unia Europejska ma wdrożyć wsparcie zapewniające lepszą pozycję na froncie dla Ukrainy.
It is clear that Russia does not want peace, and therefore we need to make Ukraine as stronger as possible in order to
To oczywiste, że Rosja nie chce pokoju, dlatego musimy wzmocnić Ukrainę tak bardzo, jak to tylko możliwe, aby była gotowa stanąć w swojej obronie w tym niezwykle trudnym czasie.
them to be ready to stand up for themselves in this very, very difficult time.
To może być kluczowy tydzień dla dyplomacji.
It could be a pivotal week for diplomacy. We heard yesterday that the talks in America were difficult but productive.
Wczoraj dowiedzieliśmy się, że rozmowy w Ameryce były trudne, ale owocne. Nie znamy jeszcze ich wyników, ale dzisiaj porozmawiam z ministrem obrony Ukrainy, a także z ministrem spraw zagranicznych Ukrainy.
We don't know the results yet, but I will talk to the Defense Minister of Ukraine and as well as Foreign Minister of Ukraine.
Today. Thank you.
Kallas powiedziała też, że ukraińska armia nie może mieć żadnych ograniczeń, ponieważ uważa ona, iż takie porozumienia mogą nie być trwałe i promować pozycję agresora, jakim w tym przypadku jest Rosja. Czy zastanawiałaś się nad ograniczeniami rosyjskiej armii, o których mówiłaś w zeszłym tygodniu? Co powinniśmy zrobić, aby bezpiecznie obsadzić Estonię i Europę? Czy jest to w ogóle możliwe?
Well, in general, we don't think it's right to go into sovereign countries' decisions, how big is their army.
Ogólnie rzecz biorąc, nie uważamy, aby właściwe było wtrącanie się w decyzje suwerennych krajów dotyczące wielkości ich armii.
But my point was that if there's going to be a pressure on Ukraine's army that hasn't invaded anybody, then there should also be pressure on Russian army.
Chciałem jednak powiedzieć, że jeśli ma być wywierana presja na armię Ukrainy, która nikogo nie zaatakowała, to powinna być również wywierana presja na armię rosyjską, która w rzeczywistości stanowi zagrożenie dla wszystkich.
And really, the Russian army is the one that is actually a risk to everybody.
Nie mówię tu o krajach europejskich, ale o wszystkich sąsiadujących z Rosją.
And I'm not talking about European countries, but all the neighboring countries of Russia. If you look at those 19 countries that they have invaded in last 100 years, I mean, they're all at risk.
Jeśli spojrzysz na te 19 krajów, które zostały przez nią najechane w ciągu ostatnich 100 lat, to wszystkie one są zagrożone.
If Russia's army is big, if their military budget is as big as it is right now, they will want to use it again.
Jeśli armia rosyjska jest duża, jeśli budżet wojskowy jest tak duży jak obecnie, to będą chcieli go ponownie wykorzystać.
Thank you.
Tymczasem ostro w stronę Niemiec zwrócił się premier Donald Tusk, który stwierdził, że budowa gazociągu Nord Stream była błędem i nigdy już nie powinna się powtórzyć.
Takim znakiem tej radykalnej, pozytywnej zmiany jest choćby nasza wspólna dzisiaj polityka energetyczna. My mamy dzisiaj na stole deklarację, która towarzyszy konsultacjom międzyrządowym. I w tej deklaracji Niemcy i Polska mówią tym samym głosem o potrzebie uniezależnienia w 100%, uniezależnienia Polski, Niemiec, Europy od dostaw surowców energetycznych z Rosji. Nie muszę tutaj w Berlinie nikogo przekonywać, że kilka lat temu to w ogóle byłoby niewyobrażalne. Kiedy mówiliśmy o zagrożeniach wynikających na przykład z takich inwestycji jak Nord Stream, od uzależnienia gazowego Europy od Rosji, to ja miałem często poczucie osamotnienia w Europie. Dzisiaj, i proszę, potraktujmy te słowa naprawdę poważnie, mam największe wsparcie, jeśli chodzi o twarde stanowisko wobec wspólnej polityki energetycznej ze strony kanclerza. I to jest naprawdę znak czasu. I dzięki temu to uniezależnienie Polski, Niemiec, Europy od rosyjskich dostaw staje się faktem, a nie tylko polskim postulatem.
Co ciekawe, Donald Tusk zabrał też głos w sprawie reparacji, gdzie stwierdził, iż Polska nie otrzymała zadośćuczynienia za straty poniesione podczas II wojny światowej, a Polacy mają do tego niezmienny od lat stosunek.
I zrzeczenie się reparacji wówczas przez Polaków nie jest uznawane za akt zgodny z wolą narodu polskiego, bo naród polski wtedy nie miał w tej kwestii nic do powiedzenia. Więc jeśli pytacie, jaki jest stan rzeczy, on się nie zmienił. Uważamy w Polsce i właściwie wszyscy bez wyjątku, że Polska nie otrzymała zadośćuczynienia za straty, zbrodnie z czasów II wojny światowej. I znamy stanowisko niemieckie, które trzyma się tego formalnego zapisu z lat 50. Zobaczymy, jak będzie wyglądała przyszłość, ale z polskiego punktu widzenia na pewno nic się nie zmieni.
Co więcej, premier stwierdził też, że zadośćuczynienie powinno być wypłacone też jeszcze żyjącym ofiarom II wojny światowej, przy czym zaznaczył, że jeśli nie zrobią tego Niemcy, to zrobi to Polska.
Dla żyjących jeszcze ofiar, tych bezpośrednich ofiar, bezpośrednio poszkodowanych przez wojnę, żyjących polskich obywateli, to ja oczywiście będę o tym rozmawiał jeszcze dzisiaj i uświadomię taką oczywistą, smutną rzecz. Jest ich w tej chwili, mówię o tych bezpośrednich ofiarach, według szacunków Fundacji Polsko-Niemieckie Pojednanie. Kiedy rozmawiałem o tym z kanclerzem Scholzem, było to trochę ponad 60 tysięcy. Dzisiaj to jest 50 tysięcy. Pospieszcie się, jeśli chcecie naprawdę wykonać taki gest. Ja będę rozważał, jeśli tu nie uzyskamy jakiejś deklaracji jednoznacznej i szybkiej, no to będę rozważał w przyszłym roku decyzję, że Polska wypełni tę potrzebę. Z własnej.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.